Ostatnio podczas pobytu w Koninie w rozmowie z naszymi dziennikarzami Krystian Bielik, zawodnik Derby County, tak mówił o swojej piłkarskiej przyszłości.
Nie przyjmuję do siebie opcji, żeby grać w League One, czyli tam, gdzie Derby County aktualnie się e, znajduje. No, kibicowałem im bardzo, ta sytuacja jest wszystkim znajoma, dlaczego odszedłem do klubu Championship, dlaczego odszedłem do Birmingham. No, chciałem grać na wyższym poziomie i takie dostałem, takie dostałem zadanie od, od trenera Michniewicza, żeby grać, żeby pojechać na Mistrzostwa Świata, także no, kibicowałem im bardzo, nie mogłem im pomóc, ale, ale, ale no, niestety się nie udało i, i, i Derby County nadal jest w League One i no ja nie, nie mogę, nie mogę sobie pozwolić grać, grać w League One w moim wieku i wierzę, że, wierzę, że prezentuję wyższy poziom, dlatego chciałbym grać na wyższym poziomie. osiem lat mm, żyję w Anglii, gram w Anglii i, i, i to jest moja liga, i którą, którą, która mi się podoba i czuję się jak w domu przede wszystkim. Eee, no nie mogę za bardzo dużo powiedzieć, ale możliwe, że czas na zmiany.
W maju zawodnik reprezentacji Polski w mediach społecznościowych pożegnał się z kibicami Birmingham City, do którego był wypożyczony z Derby County. Do wszystkich fanów Birmingham City, jego pracowników i każdego, kto jest w jakiś sposób związany z tym wyjątkowym klubem, dziękuję za pełne wsparcie od pierwszego do ostatniego meczu. To była przyjemność i przywilej reprezentować wasze barwy. To był dobry sezon i z pewnością mógłby być znacznie lepszy przy odrobinie szczęścia. Wcześniej pojawiły się informacje, że zawodnik mógłby trafić do jednego z klubów amerykańskiej M L S. Teraz, jak podają brytyjskie media, Polak ma wrócić do składu Birmingham City. W ubiegłym sezonie Bielik w drużynie niebieskich rozegrał trzydzieści siedem spotkań, strzelił jedną bramkę i zanotował jedną asystę. Władze klubu w swojej drużynie chcą go mieć na stałe. Dziennikarz The Telegraph informuje, że klub chce wykupić zawodnika za kwotę około miliona funtów. Kontrakt Bielika z Derby County wygasa w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Sam zawodnik wielokrotnie podkreślał, że nie chce występować na trzecim poziomie rozgrywkowym. Jeśli pozostałby w klubie do końca kontraktu, odejdzie z niego za darmo. Z takiego scenariusza na pewno nie byliby zadowoleni włodarze klubu. Krystian Bielik na Wyspy Brytyjskie wyjechał w dwa tysiące piętnastym roku. Został wówczas zawodnikiem Arsenalu Londyn. Później w ramach wypożyczeń trafił właśnie do Birmingham City, Walsall i Charlton Athletic. Zawodnikiem Derby County został w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku.